Cześć, witajcie na naszym kanale WaszeForumDialogu. Chciałbym Was zaprosić na największą inbę twitterową, która odbyła się po słowach Szymona Hołowni, żeby sobie odpuścić marsz 4 czerwca w Warszawie. Zapraszam serdecznie.
Odpuśćmy sobie naprawdę z tym marszem 4 czerwca. Co to jest za jakaś nowa dyskusja, która nam zabiera krew, emocje i wszystko inne. 4 czerwca jest 4 czerwca. Co zrobimy 4 czerwca? To się wiem, czy to jest wydarzenie, które zmieni losy świata?
Szymon, jak nie chcesz pomóc, to po prostu nie przeszkadzaj. Borys Budka. Przypominam, że 4 czerwca w Warszawie jest marsz tych Polaków, którzy nie odpuszczają i nie odpuszczą PiSowi po wyborach. Tych, którzy już odpuścili, uprasza się o nieprzeszkadzanie. Bartłomiej Sienkiewicz. Szymon, szczerze mówiąc, nie rozumiem. Niestety przynosisz wstyd Białegostokowi. Tadeusz Truskolaski. Kto nie chce przyjechać do Warszawy na 4 czerwca, nie musi, luz. Jednak usilne próby demobilizacji i zniechęcania są zwykłym idiotyzmem. Arkadiusz Myrcha. Chciałabym jedno ważne zdanie do ciebie, Szymonie. Mówisz, że nie jesteś liderem opozycji. Otóż stałeś się nim. Część moich przyjaciół poszła za tobą jak w dym. Teraz odpowiadasz za to, co oswoiłeś. Życząc dobrze Polsce, życzę tobie, żebyś o tym pamiętał. Niczego nie odpuszczamy. Jedziemy wszyscy do Warszawy na marsz 4 czerwca, a jesienią wygrywamy wybory. Barbara Zdrojewska. Nie odpuścimy. Każdego dnia walczymy o głosy. Każdego dnia bijemy się o praworządną, sprawiedliwą i przyzwoitą Polskę. Chodźcie z nami. Monika Wielichowska. Pan Szymon Hołownia powiedział, żeby odpuścić sobie marsz 4 czerwca. Nie, absolutnie nie wolno sobie tego marszu odpuścić. To, co robi pan Hołownia, zaczyna być bardzo niebezpieczne dla Polski. Każdy, kto jest za demokracją, praworządnością i normalnością, powinien pójść na marsz 4 czerwca. Czas ulicy. W apelu Szymon Hołownia jeszcze więcej ludzi deklaruje pójście w marsz 4 czerwca. To, czego dziś potrzebujemy, to jedności opozycji. Idziemy w marszu nie dla liderowania, idziemy, by pokazać siłę społeczeństwa. Kto tego nie rozumie, nie dorósł do przywództwa partyjnego. Do zobaczenia! Tomasz Lis napisał, a jednak Szymon Trojański. Później dodał, piątą kolumnę też pokonamy. Tomasz Trela z Lewicy napisał, 1 maja i 4 czerwca widzimy się w Warszawie. Trzeba być, trzeba pokazać siłę, trzeba pokazać jedność, trzeba pokazać determinację. Trzeba wygrać październik. Do zobaczenia! Monika Teoria Zła napisała, ponieważ Polska 2050 zaczyna wrzucać skróconą wypowiedź Szymona i za wszelką cenę chce wmówić, że nie powiedział tego, co powiedział, to wrzucam wycięty kawałek. Dość oszustwa! Marek Kostur napisał, niektórzy z Szymonitów pytają, dlaczego Tusk nie uzgodnił z Hołownią marszu 4 czerwca. Odpowiem, kiedy uzgadniano z nim głosowanie w sprawie Sądu Najwyższego, to Hołownia oszukał wszystkich pozostałych i zagłosował niezgodnie z ustaleniami. A z oszustem strategii działań się nie uzgadnia. Tyle w temacie. U Hołowni to tak ze wszystkim. Aborcja nie, ale tak. Rozdział państwa i kościoła, ale nie do końca. In vitro tak, ale nie. Pigułka dzień po nie, ale tak. Jedna lista tak, ale tylko z PSL. Opozycja razem, ale osobno. Odpuśćcie sobie 4 czerwca, ale idźcie. Czcigodna Polka. Marcin Samsel napisał, rośnie drugi Kukiz. Aleksandra Sarna napisała, na marszach nie wygrywa się wyborów, ale na marszach buduje się poczucie wspólnotowości, dyscyplinę i nadzieję, a tym już można wygrać każde wybory.
Adam Abramczyk. Niedługo minie rok, jak postawiłem na Twitterze trzy tezy. Film o skokach braci Sekielskich nie pojawi się przed wyborami. Atak na Tomasza Lisa to przygotowana akcja, która miała doprowadzić nie tylko do usunięcia go ze stanowiska naczelnego Newsweek, ale skompromitować go tak, żeby nie pojawiał się nigdzie w roku wyborczym. Hołownia i jego partia zrobią wszystko, żeby PiS utrzymał się przy władzy. Wszystko wskazuje na to, że niestety miałem rację. Konstelacja Margot. Ludzie, odpuśćcie sobie Hołownię. On już się nawet z tym nie kryje, że wspiera PiS. Filip. Panie Hołownia, skończ pan już z tą polityką i wracaj do miejsca, gdzie masz talent. Na Gil Piątek. Odpuśćmy sobie dąsy. Warto tym razem spuścić z wentylka i pokazać, że umiemy być razem. Ile warte są deklaracje o wspólnym rządzie po wyborach, skoro wspólne przejście paru metrów sprawia niektórym taki problem? Marianna Schreiber do Hanny Gill-Piątek. Nie dalej jak kilka miesięcy temu reprezentowała pani zupełnie inne stanowisko w mediach. Rozumiem, że postanowiła pani opuścić ugrupowanie. Nie wnikam w prawdziwość przyczyn i tego nie neguję, ale poważnie mogłaby pani odpuścić sobie populizm. Moje uszanowanie. Hanna Gill-Piątek odpowiada Mariannie Schreiber. Och, my sweet summer child. A jakie to było stanowisko, skoro kilka miesięcy temu nikt nie planował marszu 4 czerwca? Kiedy Hołownia był krytykowany za ogłoszenie, że jest przeciwny wspólnej liście, jego fani zarzucali krytykującym hejt i rozbijanie jedności opozycji. Kiedy jest krytykowany za zniechęcanie do marszu 4 czerwca, zdaniem fanów Szymona Hołowni, znów winni są krytykujący. To ślepy fanatyzm. Adam Adamski. Wierny wyborca Polski 2050 zjawił się na marszu 4 czerwca z szacunku do demokracji. Hanna Gill-Piątek odpowiada. Dziękuję. Daria Domaradzka-Guzik. Dość już tego smędzenia, syfu, podsrywanek, spinanie mięśni twarzy, zaciskanie ust, rozbiegane spojrzenie, grymasy, szeroko otwarte oczy. Tak często ciało wysyła sygnał wysokich emocji, takich jak stres i strach. Spięcie i pozorny luz tego nie przykrywa. Tomasz Stanisławski pisze: odpuśćmy sobie marsz 4 czerwca, rzecze Hołownia. Wybory też mamy sobie odpuścić? Szogun mu odpowiada: krótko, niech spier. Szymon Hołownia wcale nie ma obowiązku być na marszu 4 czerwca, ani nie musi go promować. Jego nieobecność ocenią obywatele. Jednak zniechęcanie do obecności to zupełnie inna para kaloszy. Za to jest krytykowany. I słusznie. To samo robił w kampanii. Pożar versus złamana ręka. Pablo Morales. Szymon, mam jakieś takie dziwne wrażenie, że już cię nie ma w polityce. Smuteczek. Zgodnie z przewidywaniami, Szymon Hołownia jest już bohaterem pisowskich mediów. Jako ten, co krytykuje pomysły Tuska i nie pójdzie na marsz, gratulujemy. Bara Kaluga. Hołownia nie ma żadnych wartości, ma za to wybujałe ego. On jeszcze bardziej nienawidzi PO i Tuska niż PiS. Hołownia ma od kilku miesięcy wszystko zaplanowane na 4 czerwca. Można się rozejść. Tomasz Stanisławski. Ładnie mu mały kur musi szuflować kasą pod stołem za takie akcje.
Poza Hołownią alergię na marsz 4 czerwca ma PiS. Przypadek? Hołownia ma jeden cel: nie pozwolić wygrać opozycji. Nikt o zdrowych zmysłach nie rozwala własnej partii w kilka miesięcy. Na oczach widzów, bo albo musiałby być głupcem, albo działać na zlecenie. Panie Hołownia, deklaracja zostać w domu jest równoważna zostać w domu z PiS-em.